Koło powstało w 1960 roku, liczyło ponad 20 członkiń, obecnie liczy 15 członkiń, w tym są 4 mniejsze dziewczynki, które czynnie biorą udział. Aktywnie bierzemy udział w życiu kulturalnym sołectwa i w imprezach o zasięgu ponadlokalnym, także w przeglądach folklorystycznych. Występowałyśmy w Brennej, w Suszcu, w Korbielowie. Obecnie współpracujemy z OSP Strażak w Wojkowicach Kościelnych, jak również z zespołem szkolno-przedszkolnym w Wojkowicach. W 2017 roku otrzymałyśmy od pana burmistrza wyróżnienie Magnum Meritum Pro Sewioris. W 2019 roku zespół wyśpiewał sobie trzecie miejsce w przeglądzie Złoty Kłos. Odbyło się to w Zebrzydowicach. Również pomaga nam Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury i Sportu w Siewierzu z panem dyrektorem Gruszczyńskim, jak również pomaga nam przygrywający Mariusz Naglik, którego zawsze zapraszamy na wszystkie próby i wszystkie występy.
Zespół śpiewaczy na bazie Koła Gospodyń został stworzony i to funkcjonuje równolegle. No już tu z paniami ile jestem lat? Tak, 12 i to był jeden z pierwszych zespołów. <laughs> Tak, i tu trzeba powiedzieć, że panie są bardzo zdolne i kreatywne, także i chętne do współpracy, ładnie śpiewają. <laughs> A dowodem tego są tutaj, jest ta gablota z trofeami za różne właśnie prezentacje i występy.
Też przegląd w Brennej na przykład jest taki dosyć znany, też tam często gościmy, jakiś przegląd kolęd, czy w Mikołowie też jest, też są występy. No, dużo by mówić i długo by mówić, żeby wszystkie wymienić, ale osiągnięcia są. Także bardzo dobrze mi się współpracuje, a poza tym no nie, znamy się nie tylko tutaj ze współpracy w zespole, ale ja jestem stąd, a więc znamy się od dawna.
Jestem mieszkanka z Wojkowic, mam 85 lat. No jestem w kole gospodyń już, no może 50 lat. 50 lat, bo istniało jak istniało dawniej, tak ja do tego wstąpiła i do tego czasu tu jestem. No były takie czasy, że jeździło się były dożynki, był 1 maj, to my jechali wszyscy ubrany był traktor, w kwiaty, w rozmaite wstążki, flagi. No to było takie bardzo uroczyste dawniej, no a teraz to się jeździ autokarami, no, albo wcale, no. Ale dawniej to my jeździli traktorami, furami nawet. Najpierw jak my wstąpiły w koło, to my miały tylko białe bluzki i czarne spódnice. Najpierw. No bo to takie było troszkę biedne, skromne. No była remiza, to my schodziły się, albo jedna do drugiej sąsiadki schodziły się i tak my to. Później była remiza, no i tam my chodziły do tej remizy.
Było tak, że zawsze dawniejsze stroje, każdy składało się wspólnie na korale, na chusty, szyła jakaś krawcowa, która umiała na przykład na ulicy, czy jakaś znajoma, czy należała do koła gospodyń. I ona szyła wszystkim paniom bluzeczki, czy serdaczki, czy jakieś fartuszki, bo było ciężko o każdy jeden kawałek materiału, o chustę. Jeździło się do Krakowa, do Zakopanego, żeby coś zobaczyć, coś przywieźć, bo było ciężko nawet o kawałek na spódnicę materiału.
My jako koło gospodyń szukałyśmy jakiejś okazji, żeby zdobyć pieniądze, więc miałyśmy garki. Kupiłyśmy sobie całą wypożyczalnię, wypożyczałyśmy na wesela, na komunię i z tych kupowałyśmy stroje. Dużo rzeczy żeśmy się, tak jak koleżanka powiedziała, składały, a część mieliśmy już te swoje finanse. I tak jak koleżanka mówiła, byłyśmy w Katowicach za materiałami, w Krakowie za koralami i tak się jeździło i tak żeśmy się spotykały. Była tutaj na tym miejscu stara remiza i tutaj żeśmy przychodzili i bawiłyśmy się, organizowałyśmy sobie potańcówki, nawet zabawy sylwestrowe. Ja jako sołtyska, no moim priorytetem to było, żeby to koło jakoś tak troszeczkę Udoskonalić, no może tak na nowsze tory. I postanowiliśmy, bo wszystkie koła miały takie piękne stroje, więc ja, będąc na wczasach w Rabce, dojrzałam, bardzo mi się ten strój spodobał. I ponieważ był fundusz sołecki i z tego funduszu przekazałam pieniądze, przelaliśmy pieniądze i ubrałyśmy wszystkie 15 członkiń. Piękne spódnice, bluzeczki, serdaki, jak pan widzi, piękne, haftowane. Do tego jeszcze mamy z nagrody, które żeśmy dostały, buciki, białe, jasne i ciemne. I jeszcze co było moim konikiem, po prostu sen z oczu mi spędzał nasze pomieszczenie. Otrzymaliśmy je tutaj w stanie surowym, ale znów poruszyłam fundusz sołecki i mamy takie, a nie inne wyposażenie. No chyba wszystkim się tu podoba bardzo.
Mamy tutaj pierwszy strój, który panie szyły w latach 65, 68, no do lat ponad 70. Piękna kaszmirowa spódnica w kwiaty łączkowe, fartuszek. Serdaczek jest troszkę już nowszy, po prostu zrobiłyśmy taki komplecik, żeby po prostu ładnie wyglądało, plus czerwona piękna chusta do tego. Następnym strojem w kole był piękne czerwone sukienki kaszmirowe, również szyte przez koleżanki krawcowe z pięknym białym fartuszkiem w kwiaty i białą bluzeczką z bardzo szerokimi rękawkami, suto marszczone, jak to mówią, z pięknymi falbaneczkami pod szyjką i do tego chusty regionalne, czyli w kwiaty. I trzecim strojem, który koło miało, jest biała spódnica, szyta w 8 klinów, z pięknym białym fartuszkiem i również serdaczek zielony z białą bluzeczką z haftowanym kołnierzykiem i do tego biała chusta. A obecnie co mamy na sobie? Stroje to są właśnie z Funduszu Sołeckiego. Piękna granatowa spódnica, serdaczek, białe bluzeczki i do tego piękne czerwone korale.
Jest nas w kole moja prawie cała rodzina. Jestem, no jako ja najstarsza babcia, jest córka, jest wnuczka i jest prawnuczka, która ma teraz 8 lat skończone. No jesteśmy zadowolone. To jest właśnie takie odskocznie od codziennej pracy rolnika, można powiedzieć, na wsi. Kiedy się można spotkać, kiedy można porozmawiać, pośpiewać.
No i tak to życie upływa.
Kończąc nasze spotkanie, bardzo serdecznie dziękuję paniom z koła, jak również bardzo serdecznie chciałabym zaprosić nowe panie w szeregi naszego koła gospodyń, żeby zasiliły nasze koło, jak również zapraszamy panów do naszego chóru, do wspólnego śpiewania, na próby, które odbywają się raz w tygodniu, jak również do wspólnego pieczenia ciast, wymiany przepisami, tworzenia prac artystycznych. No, są wszelkie różne możliwości, niezależnie od wieku, czy to są mali chłopcy, czy dziewczynki, zapraszamy. Będzie taka satysfakcja z noszenia stroju, czy uczestnictwa w wycieczkach, jak również występach artystycznych na terenie, można powiedzieć, naszego kraju i poza nimi. Także dziękuję pięknie i zapraszam w nasze szeregi.